Siemano kolano. Dobra. Muszę obciąć jedną nóżkę, bo, bo się łamała. Znaczy obciąć trzy muszę, a jedna się łamała. No co? No i tak jeszcze dwa i będzie niższy fotelik taki. <clears throat> No. No gitara. O. Dobra. No. Coś tu nierówno, ale czekajcie, postawimy tu. No, kurde. Zobacz. Elegancko. Dobra, pokażę wam, jak yy, wygląda to już polakierowane. Tu mamy klapę. Tu już zderzako. Ten, co widzieliście wcześniej, był, był yy, docierany, nie? Trzywarstwowy lakier, niestety ciężki temat ogólnie. Nie było. Tutaj musiałem yy, tutaj musiałem tylko tą wnękę samą polakierować. Lakier. Także to no nie wyjdzie tak. Znaczy wolałbym całość mieć na całość mieć po prostu na samochodzie. No, także tak to wygląda. Jutro lakierujemy dalej. Resztę się powystawia. No i pojutrze się poskłada maszynę. Jakiś olej cieknie, tylko z czego to jest? Ciekawe, czy na miarce zobaczyć. Nie, no dobra, siedzi. Czekajcie, miareczka tu jest. Spod filtra się moczy, czy gdzie?
No ale jest niby, czy to od tego? Hydrauliczny? Może być. Paliwowy wymieniony. Paliwko jest, wszystko elegancko. Jak? Już by to kabinę przesunął. Żeby można było Citroena. Blokadki są. Można by było go wyciągnąć, tą kabinę przesunę. Chociaż. Dobra, przejedziemy tam i weźmiemy, przesuniemy trochę tą kabinę, żeby można było tym Citroenem wyjechać. To musimy się... Tutaj miejsce, żeby tego Citroena wyciągnąć w końcu. Przesuniemy tą kabinę trochę w tamtą stronę, żeby można było nim wyjechać. Czekajcie, żebym nie zawadził. Dobra. Teraz delikatnie przesuniemy. Oj kurde. No dobra, powinien przejechać. Bo tutaj jakieś jeszcze... No i dobra, droga jest już, można powiedzieć, że ogarnięta.
Powinien już sobie dać radę. Gdzieś pręty leżą. No i dobra. Teraz aby paliwa zalać i można wyjeżdżać. I co to leży? Pralka czy lodówka? Zobaczymy, czy wgniecie ją w ziemię. Wow! Ma moc. Najlepiej to ją otworzyć. Podgarnę to pod... Tylko co to za drut? Będzie źle przejechać później. Dobra, Citroen przejedzie. Hm. No i dobra. Tu mamy utorowane drogę do wyjazdu. Będzie można go wyciągnąć. Ja myślę, że odpali. Nie będzie trzeba go brać, yy, wyciągać, ani widlakiem brać. Musi o własnych siłach wyjechać.
No dobra. Trochę ogarnięte. Szpaki chcą mi... Czekajcie, muszę trochę opuścić. Chcą mi czereśnie opierdzielić. Nie ma tak dobrze. Trzeba postraszyć. Wiadomo, nie można zabijać ptaków, ale postraszyć można, strzelić obok. Trzeba. Widzę, że nie ma... Odejść. Nie mogą się nauczyć. Więc ja ich troszkę nauczę. Trzeba będzie pozbierać czereśnie, bo opierdzielą wszystko, co tylko. Ja mam tu taką wiatróweczkę z luneto. Nie wiem, czy wysterowana, czy nie. Czekajcie. Szpaczki, szpaczki, szpaczkami. Kurde, muszę wyczyścić maszynę. Pouciekały. A, nie. Nie wiem, czy luneta jest dobrze ustawiona, czy nie. Musiał w coś sobie puknąć, nie? Żeby zobaczyć, czy jest ok. W coś sobie strzelić, w puszkę najlepiej, nie? Zobaczyć, czy to w ogóle ma celność jakoś. Pouciekały szpaki. No i dobra. By trzeba było wycelować w tamte... Czekajcie.
E, nieźle. Ładnie celuje. Te śruty muszę kupić z tej firmy Gammo Magnum Energy. Bardzo dobre są. No okej. A tu mamy już całość ogarniętą. Polakierowaną alfiunkę. Jest bardzo ładnie. Powiem wam, że net pyłku nie ma. Jest pięknie. No pięknie. Dobra. Trzymajcie się. Na razie i do następnego odcinka.